Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Moto Porady. Dzisiaj będę mówił o motocyklowych, torowych oponach przednich, a dokładniej chcę omówić różnicę pomiędzy dwoma bardzo popularnymi rozmiarami opony przedniej, a dokładniej pomiędzy rozmiarem klasycznym, takim oldschoolowym bardziej 120/70 na 17 oraz tym takim, który pojawia się coraz częściej w motocyklach torowych, trackdayowych, czyli 125/70 na 17. Jakie są różnice? Czy to jest odczuwalne podczas jazdy? Co jest na plus, a co jest na minus pomiędzy tymi dwoma rozmiarami? Posłużę się przykładem dwóch egzemplarzy tego samego modelu opony, ale właśnie w dwóch rozmiarach. To, co widzicie tutaj, w to, co teraz klepię moją dłonią, to jest klasyczny, starszy rozmiar 120/70 na 17. Jest to opona Pirelli Superbike w mieszance sc3. Natomiast tutaj macie już tę oponę w tym takim nowszym rozmiarze 125/70 na 17. Jest to również opona Pirelli Superbike w mieszance sc3, czyli teoretycznie są to dokładnie te same dwie opony, no ale w dwóch rozmiarach. I czy to się od siebie jakoś różni? Na samym wstępie powiem Wam, że różnice między tymi oponami podczas jazdy są, występują, natomiast są na tyle mało istotne, że niektórzy mogliby się nie zorientować, że ktoś założył im na przykład oponę inną niż mieli do tej pory. Serio. Dopiero na pewnym poziomie i przy pewnych oczekiwaniach odnośnie tego, co ma nam dać ta przednia opona, będziemy w stanie dostrzec, wyczuć gdzieś tam pod ręką, po prostu albo całym swoim ciałem, albo pod tym, jak się zachowuje nasz motocykl, co nam daje jedna opona, co ma gorszego, a co nam daje druga. Zacznijmy może od tego, że profil 125/70 oznacza, że ta opona 125 no musi być odrobinę, jak nawet sobie tutaj spojrzymy, ona jest odrobinę cała wyższa, jest po prostu większa, przez to, że 125/70 daje nam po prostu więcej tej wysokości, którą założymy na całą felgę. Przez co obwód całego tego naszego przedniego koła się lekko zwiększa. Co to powoduje? To powoduje oczywiście minimalne wypłaszczenie kąta główki ramy, zwiększenie wyprzedzenia, czyli powiększenie wartości trailu, lekkie uspokojenie motocykla, jeżeli chodzi o jego geometryczne, takie pierwotne zachowanie. Natomiast ta opona 120/70 to powoduje, że koło jest mniejsze, przód jest niżej, więc kąt główki ramy jest bardziej agresywny. Oczywiście są to minimalne różnice.
Trail jest mniejszy, ta wartość jest mniejsza, więc motocykl jest troszkę bardziej nerwowy, bardziej ochoczo będzie chciał wchodzić w zakręty. I teraz tak, z tym wchodzeniem w zakręty tu właśnie się można troszeczkę zatrzymać na tym etapie, bo tu nie chodzi o to, że ten profil tej opony powoduje, że ona jest większa. To jest jedna rzecz. Natomiast z samej swojej konstrukcji i kształtu, jaki przyjmuje 125, wynika, że ta opona jest przede wszystkim odrobinę mniej chętna do szybkich zmian kierunku jazdy motocykla. I to jest w zasadzie pierwsza rzecz, którą odczujemy, kiedy założymy sobie nagle do naszego motocykla 125 zamiast 120. To jest właśnie to, że ta opona, ten przód będzie ciut wolniej chciał się przerzucać, zwłaszcza na przykład w szykanach, albo na przykład po prostu na wejściach w zakręt będzie ciut mniej chętna, będzie bardziej oporna na ten moment skręcania. To wynika z tego, że ona jest raz, że szersza, więc tej jakby powierzchni trzeba przerzucić trochę więcej, a dwa, że ona, jakbyśmy się jej przyjrzeli bardziej, mimo wszystko 125, czyli ten nowy już profil, ma bardziej kształt taki liniowy, okrągły. Te 120, bardziej oldschoolowe, mają kształt nieco bardziej szpiczasty, mimo wszystko. A mogłoby w sumie być na odwrót, tak na logikę patrząc, ale jest tak jak jest. Więc w momencie, kiedy mamy ten kształt taki bardziej okrągły, zrównoważony tej opony, no to siłą rzeczy ona nie będzie chciała się nam tak po prostu przewracać błyskawicznie w tym zakręcie, co będzie wpływało na zachowanie całego motocykla. Dlatego właśnie na wejściach w zakręt i na szybkich przerzucaniach odczuwalnie 120 może mieć jakąś tam lekką, ale naprawdę nieznaczną przewagę. Ale dobra, jest to odczuwalne, wiele osób to czuje, ja również. I teraz tak, natomiast jaka jest zaleta 125? Ja załóżmy już użytkując dużo tych opon, i przednich, i tylnych, ale mówimy tu o oponie dzisiaj przedniej, no gdzieś zacząłem dostrzegać tą prawidłowość, która się po prostu powtarza. W moim odczuciu 125, ponieważ jest szersza, nieco wyższa, po prostu większa, tej powierzchni jest więcej, pozwala na mocniejsze dohamowania w większym złożeniu. To jest dla mnie główna różnica. Ja, ponieważ jeżdżę motocyklami litrowymi, szczególnie mogę odczuć tę przewagę, ponieważ z reguły do każdego zakrętu muszę się mocno dohamowywać, bo mam dużo mocy, więc mogę się dużo napędzić od wyjazdu z poprzedniego zakrętu. Dlatego u mnie hamowania i wejście w zakręt, ta pierwsza faza wejścia jest bardzo ważna.
I kiedy mogę bardzo mocno hamować, również właśnie w złożeniu, używając bardzo mocno trail brakingu, a takiego naprawdę już konkretnego, to rzeczywiście odczuwam, że 125 ma lekką przewagę. I teraz też pytanie, czy wynika to już z faktu, że konstruktorzy tej opony 125/70 uwzględnili to na przykład przy konstruowaniu karkasu. Być może kwestia jest tego, że inaczej jest skonstruowany również karkas całej tej opony, no bo jednak to nie jest opona 120, którą ktoś na formie wziął i rozciągnął sobie po prostu i tak zastygła i jest 125 nagle. Nie. No to jest niby ten sam model, w tej samej mieszance, ale jednak prawdopodobnie strukturalnie i konstrukcyjnie może to być zupełnie inna opona. To nie jest tylko prawdopodobnie opona powiększona w skali, bo nie sądzę, żeby tak było. I odczuwalnie rzeczywiście te różnice jakieś są. Kolejną zaletą, którą gdzieś tam widzę w 125 względem 120, to to, że ona pozwala się lepiej zużywać. Możemy trochę lepiej sterować jej zużywalnością, ponieważ mamy do dyspozycji, jakby nie było, prawdopodobnie ciut większą powierzchnię styku niż w przypadku opony 120. No i jeżeli tej powierzchni styku jest więcej, no to możemy inaczej rozłożyć głównie przegrzewanie się tej przedniej opony, co może się przełożyć na to, że możemy po prostu lepiej sterować jej zużywalnością, no i dzięki temu możemy ciut dłużej pojeździć prawdopodobnie niż 125, niż 120. Ale to też są wszystko rzeczy bardzo marginalne i minimalne. Generalnie w większości przypadków, kiedy te opony komuś zamienimy, to jedyną tą rzeczą odczuwalną jest rzeczywiście to, że troszeczkę mniej ochoczo motocykl chce skręcać. Natomiast już potem, kiedy naprawdę zaczniemy tej opony mocno używać, to pojawia się ta ważniejsza zaleta, że rzeczywiście ta opona pozwala o wiele mocniej hamować w złożeniu, w głębokim złożeniu na naprawdę mocnym hamulcu. Taką też cechą charakterystyczną, w sensie różnicą pomiędzy tymi dwoma oponami jest to, że o dziwo zawsze 125 domykamy do końca, przód, co też się rzadko zdarza, bo tu nawet możecie sobie zobaczyć, że 125 jest domknięta do końca, natomiast 120 ma takie charakterystyczne 2 mm niedomknięcia. To z reguły właśnie w każdej 120 możemy zauważyć, przynajmniej ja tak też, co prawda na tych dwóch oponach nie jeździłem, bo to są zdobyczne, kupione opony używane, które gdzieś tam dopiero założę do moich motocykli. Natomiast tutaj też widać poprzedni użytkownicy też ten sam efekt uzyskali, czyli nie domknęli do końca 120, a domknęli 125.
Na tym etapie, na którym jestem obecnie, z moim tempem lekko, minimalnie preferuję 125. Ale to nie znaczy, że kiedy widzę 120 gdzieś tam w dobrym stanie, który mogę gdzieś kupić w dobrej, dobrej cenie, to nie kupię 120. Absolutnie nie. Również zamiennie będę zakładał 120 i 125. Więcej akurat teraz takich używek gdzieś w garażu, które mam 125. Natomiast to nie jest tak, że już nie używam 120. Są to opony, które możecie sobie zamiennie zakładać. Na pewno 125 raczej bym polecał osobom, które jeżdżą mocnym motocyklem, tak a właśnie aby to przednie koło mogło wykorzystywać ten potencjał wynikający z przewagi jej na hamowaniu, na dohamowaniu w złożeniu, czyli raczej bym polecał komuś, kto jeździ litrem, no na przykład takim 200 koni plus. Jeżeli macie 600, myślę, że nie będzie miało to większego znaczenia. Co wolicie? Natomiast jeżeli macie motocykl słabszy, o krótszym rozstawie osi, gdzie waszą przewagą jest właśnie jego zwinność i przerzucanie tego motocykla szybko z jednego złożenia na drugie, wtedy myślę, że minimalnie by Wam polecał jednak pozostać przy tych 120, przy tej starej 120, ale to są tylko moje sugestie, możecie mieć odmienne zdanie na ten temat. Dzisiaj Wam po prostu chciałem powiedzieć, jakie jest na ten temat moje zdanie i co już przez kilka sezonów zamiennie gdzieś tam zakładając te dwa rozmiary odczułem. Mam nadzieję, że materiał był w miarę jasny, klarowny i pomocny. Do zobaczenia w kolejnych materiałach i odcinkach. Cześć!